Obrady Okręgowego Zjazdu Lekarzy Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej to ważne wydarzenie z punktu widzenia działalności samorządowej. Delegaci na zjazd zatwierdzają działalność organów Izby za miniony rok, a także przyjmują założenia budżetowe na rok bieżący. Przyjmowane są też apele i stanowiska dotyczące aktualnych problemów środowiska lekarskiego.
Państwo zdają sobie sprawę, jak złożona jest sytuacja w służbie zdrowia, prawda, w ostatnich latach. I tu rola samorządu lekarskiego może być ogromna, choćby w tym, żeby w wymuszaniu, otwieraniu specjalizacji, większej liczby lekarzy, porządkowania tych wszystkich spraw, bo w tej chwili jest dość trudna sytuacja na rynku usług medycznych, z czego wszyscy sobie zdajemy sprawę.
Zjazd lekarzy jest ważnym wydarzeniem również pod kątem integracji lekarzy i lekarzy dentystów, ponieważ członkowie Izby pracują w różnych zakątkach województwa. Ważnym punktem w trakcie czterdziestego trzeciego zjazdu było nadanie odznaczeń Zasłużony Lekarz Warmii i Mazur.
Bardzo doceniamy naszych nestorów, osoby, które odbierają dzisiaj odznaczenie Zasłużony Lekarz Warmii i Mazur. Te odznaczenie jest o tyle wyjątkowe, że pochodzi jakby z, od środowiska dla naszych koleżanek, kolegów. Również wręczamy stypendia za najlepiej zdany końcowy egzamin lekarski czy lekarsko-dentystyczny.
W tym roku uhonorowano dziesięciu członków, między innymi za zarządzanie placówką medyczną, kształcenie młodych lekarzy czy podnoszenie standardów warmińsko-mazurskiej medycyny.
Bardzo się cieszę i dziękuję kapitule, że docenia lekarzy, którzy zajęli się, a nawet mogę powiedzieć poświęcili się na rzecz zarządzania, bo zarządzanie jest dużym wyzwaniem i dużą odpowiedzialnością. A dzisiejszy dzień jest dla mnie szczególny, tym bardziej, że tą nagrodę odebrałam w towarzystwie dwóch moich wspaniałych ordynatorów.
Olbrzymie wyróżnienie, ale myślę, że docenienie, bo jednak udało mi się yy, prowadzić bardzo dobry oddział, wykształcić bardzo dużo młodych lekarzy. No i oddział prezentuje w chwili obecnej bardzo wysoki poziom, jeden z najwyższych w Polsce.
Wręczone zostały także nagrody imienia profesora Lenkiewicza za najlepszą publikację naukową dla lekarzy i lekarzy dentystów przed trzydziestym piątym rokiem życia.
Nagroda, którą dzisiaj otrzymałam, jest dla mnie takim uhonorowaniem mojej ciężkiej pracy. Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj odebrać tę nagrodę. Jest to dla mnie wyjątkowe wyróżnienie.
W czterdziestym trzecim Okręgowym Zjeździe Lekarzy uczestniczyło około stu osób, w tym wielu członków Izby, którzy uczestniczyli w reaktywacji samorządu trzydzieści pięć lat temu. Wydarzenie uświetnił występ chóru Medici Pro Musica, działający przy Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej nieprzerwanie od ponad trzydziestu lat.
Jak pięknie jest rano, gdy jeszcze nie wszystko się stało i wszystko może się stać, tylko brać, tylko brać, tylko brać.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.